Kolejnym rodzajem zadania jest zadanie z mapą bez legendy. I dzieci truchleją. Nie ma co się takich zadań obawiać. Trzeba po prostu, jeśli nie ma legendy, to trzeba bardzo uważnie przeanalizować mapę. Czyli znowu zaczynamy. Zaczynamy od czytania polecenia. Dokończ zdanie, zaznacz właściwą odpowiedź, a następnie uzasadnij swój wybór, odwołując się do treści mapy. Czyli tą treść mapy musimy dostrzec. Zastanawiamy się nad odpowiedzią i patrzymy na mapę. Co widzimy? Widzimy dwa kolory, dwa terytoria. Terytorium zaznaczone kolorem ciemnym nas interesuje w pierwszej kolejności, a to na żółtym pomaga nam w rozstrzygnięciu problemu. Czyli zastanawiamy się, czego nie ma zaznaczonego ciemnym kolorem, a jest zaznaczone kolorem jasnym. I idziemy krok po kroku. Macedończycy nie posiadali Italii. Wyrzucamy. Imperium Rzymskie kontrolowało Hiszpanię i Galię, a ona jest na żółto. Wyrzucamy. Bizancjum może pasować, tak? Bo takie zbliżone terytoriami. A Arabowie nigdy nie kontrolowali Italii. Wyrzucamy. Zostaje nam drogą selekcji tylko jedna właściwa odpowiedź. I ta selekcja, którą my przeprowadziliśmy patrząc na mapę, jest jednocześnie uzasadnieniem dokonanego wyboru. Tak? Także nie bać się takich map bez legendy. Po prostu zastanowić się, co widzicie. Umiejscowić punkty, które są wam znane. Znana wam jest Italia, znana wam jest Grecja, Hiszpania, Galia. Proszę zwrócić uwagę, że ja nie przeprowadzałam dowodu myślowego na temat terytoriów posiadanych w Afryce Północnej czy w Azji Mniejszej. Skupiałam się na terytoriach kluczach, na terytoriach najistotniejszych, tych, o których zmianach przynależności najczęściej na lekcjach się mówi. Tak? I właśnie takiej wiedzy pewnej musicie na takich mapach poszukiwać. Troszeczkę prostsza rzecz, a mianowicie zadanie z legendą i tekstem. I znowu, jak taka mantra, przeczytaj polecenie. No to czytamy. Mamy rozstrzygnąć, czy mapa i tekst odnoszą się do tego samego konfliktu. Odpowiedź uzasadnij, odwołując się do obu źródeł. Wracamy do tych źródeł. Bardzo dokładnie analizujemy legendę. Czyli sprawdzamy, o czym jest ta mapa. Jeśli przeanalizujemy legendę, zwrócimy uwagę na kierunki wojsk zaznaczonych na czarno, wojsk zaznaczonych na biało. Zwrócimy uwagę na skrzyżowane szable które doskonale rozpoznajecie jako miejsca bitew. To wam wskaże, czego ta mapa dotyczy. Jak już się zorientujecie, czego dotyczy mapa, przechodzicie do tekstu źródłowego, czytacie ten tekst i doszukujecie się, czy są elementy wspólne z mapą, czy też ich nie ma. Rozstrzygnij, zajmij stanowisko. Uzasadnij, przedstaw argumenty pokazujące sposób rozumowania. I co ważne, odnieś się do obu źródeł. Czyli musicie najpierw określić rozstrzygnięcie. Nie, te źródła nie odnoszą się do tego samego konfliktu, ponieważ źródło pierwsze dotyczy tego konfliktu, a źródło drugie dotyczy tego konfliktu. Jeśli ograniczycie się do jednego źródła, nie wykonacie polecenia, stracicie punkt. Co prawda jeden punkt, ale stracicie. Proszę zwrócić uwagę, że zadanie o wyższym stopniu umiejętności, bo analiza mapy i tekstu jest za jeden punkt. Wielu może się oburzać, że to niesprawiedliwe, że tu trzeba wykonać więcej operacji myślowych, poświęcić na to zadanie więcej czasu. Trzeba. Tak jest skonstruowany arkusz maturalny, że musicie mieć świadomość, że nawet przy zadaniach dość wymagających wyższych umiejętności otrzymacie zaledwie jeden punkt. Tak? I na to musicie się już psychicznie nastawić i wiedzieć, że niemal każde zadanie będzie za jeden punkt. Kolejne zadanie, kolejny rodzaj zadania to zadanie z mapą i źródłem statystycznym. Ja bardzo lubię takie zadania. Bardzo lubię w ogóle zadania statystyczne, a jeszcze zestawione z mapą to już w ogóle wydaje mi się, że uczeń wtedy sprawdza wielorako umiejętność czytania naprawdę różnych źródeł i umiejętność zestawiania z dwóch różnych źródeł, bardzo skrajnych, bo najczęściej zestawiamy tekst ilustrację, tekst mapę, tekst statystykę, natomiast mapa ze statystyką rzadko chodzi w parze. I znowu zaczynamy od tego samego, od przeczytania polecenia. Rozstrzygnij, którego rozbioru Rzeczpospolitej dotyczą dane w tabeli. Odpowiedź uzasadnij, odwołując się do danych i mapy, czyli przytocz argumenty z tabelki i z mapy. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od mapy. Wiemy, ile było rozbiorów. Zresztą te rozbiory mamy zaznaczone w legendzie. Czytamy legendę. Jeśli trzeba, proszę nanieść numery poszczególnych rozbiorów na mapę. Jeśli trzeba, Podkreśl w tekście zdanie, które Cię interesuje. Jeśli trzeba, otocz kółeczkiem fragment ilustracji, który Ci jest do tego potrzebny. Źródła są Wasze, a więc możecie z nimi zrobić, możecie z nimi pracować tak, jak uznacie za stosowne. I na miejscu ucznia pierwsze, co bym zrobiła, to bym przyniosła numery poszczególnych zaborów na ziemię, które państwa zaborcze nam odebrały. Jeśli to sobie ponumerujemy, to od razu sobie przypomnimy, że Austria ma tylko pierwszy i trzeci rozbiór. Tak? W drugim nie brała udziału. No więc przechodzimy teraz do analizy tabelki. Co mamy w tabelce? No ludność nam trudno zestawić z mapą, ale terytorium, ależ proszę, jak najbardziej. Możemy się zorientować, kto zagarnął najwięcej terytorium, kto średnio, kto mniej. Jeśli tą tabelkę z terytorium zestawimy sobie z ponumerowanymi obszarami na mapie, odpowiedź praktycznie wyjdzie nam sama, że kwestia dotyczy trzeciego rozbioru, ponieważ nabytki terytorialne Rosji były dwa razy większe niż pozostałych państw zaborczych, ale nie może dotyczyć drugiego rozbioru, ponieważ Austria nie brała w nim udziału, chociaż nabytki wydają się podobne. Tak? Także od razu Wam wyjdzie wtedy ten wniosek z porównania tych dwóch źródeł.